Europę. Europa najwidoczniej nie potrafi sobie poradzić. Czy Polska też ma być taka wierna jak Europa? My też mamy przyjmować uchodźców? Ja nie mówię, że oni wszyscy są terrorystami, ale niech państwo zobaczą na statystyki. Niech państwo zobaczą, co się dzieje w Belgii, co się dzieje w Szwecji, jakie tam są getta.
W Luton co się dzieje w Anglii? W Luton.
Mówią państwo o tym, żebyśmy szli do szkoły. Państwo podżegają. Mówią państwo coś o nazizmie. Państwo w ogóle wiedzą, co państwo mówią? Co państwo propagują? Kilkadziesiąt lat temu za podobne hasła rzeczywiście były represje. Czy dzisiaj ktoś kogoś bije? Czy my dzisiaj do państwa e, jakoś tutaj szkalujemy? Czy państwo mogą tutaj sobie stać? Mogą państwo stać. Ale kultura osobista, proszę państwa, kultura osobista, proszę panią, wymaga tego, że jeżeli ktoś mówi, to się go słucha. Bo inaczej nie ma etyki słowa w Polsce. Tego brakuje. Proszę państwa, przede wszystkim dzisiaj dla wszystkich państwa, którzy przyszli tutaj, są prawdziwymi patriotami. Nie tylko są z Ligi, choć oczywiście też szczególnie z Ligi Obrony Suwerenności. Chciałem państwu powiedzieć, że bardzo mi miło. Dzisiaj stoimy tutaj. I mogą się z nas śmiać, mogą sobie iść. Ale nikt nie zakrzyczy ducha patriotyzmu. Nikt nie zakrzyczy tego, co jest w naszych duszach, co jest w naszym sercu. A w naszym sercu jest Polska. Stoimy pod pomnikiem Piłsudskiego, prawda? On powiedział bardzo ważne słowa. Tak, powiedział bardzo ważne słowa. Albo Polska będzie wielka, albo Polski nie będzie wcale. My kochamy suwerenność, my kochamy niepodległość, bo my wiemy, jak ciężko było tą suwerenność, niepodległość odzyskać. Państwo dzisiaj stoją, ale nie wiem, czy państwo reprezentują Polskę. Nie wiem, czy cokolwiek państwo reprezentują.
Państwo nie przynieśli polskiej flagi, tylko kolorowo.
Naprawdę bardzo mi przykro. Naprawdę bardzo mi przykro, że państwo, tak jak już mówiłem, nie potrafią zachować kultury i wykrzykują rzeczy kompletnie bez sensu. Bardzo mnie to dziwi, bardzo mnie to dziwi, jak, z jaką butą i pychą podchodzą państwo, podchodzą państwo na zgromadzenie, na które państwo nikt nie zapraszał. Przede wszystkim jednak chciałem państwu wszystkim podziękować.
Grzesiek, a czy oni nie powinni według nowych ustaleń być sto metrów dalej, jak jest organizacja?
Tym, którzy wiedzą, za co dziękuję.
Tak.
Według nowych ustaleń?
Dziękuję za to, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu.
sto metrów, tak.
Nie?
Tak, zgodnie z nową ustawą.
Stoimy wszyscy, mamy flagi polskie, a nie nie wiadomo czego. Czyja to jest flaga? Przede wszystkim, tak, to nie jest polska flaga. To są nasze polskie flagi. To jest nasze piękne społeczeństwo. I za to Polacy umierali. Za to, żebyście mogli dzisiaj tu stać pod tym pomnikiem i mówić to, co nam w duszy gra. A w duszy gra nam Polska i Mazurek Dąbrowskiego.
Niech Państwo, niech Państwo zrozumieją jedną bardzo ważną rzecz. Dla nas najważniejsza jest Polska. Oczywiście współpracować trzeba, natomiast na naszych zasadach, nie na zasadach dykta- dyktatu europejskiego. Państwo nie wiecie, co się w tym momencie dzieje na Zachodzie. Państwo widzicie tylko wszystko w telewizji. Myślicie Państwo, że telewizja mówi, jaka jest rzeczywistość? Proszę Państwa. Proszę Państwa, naprawdę. Ja się dziwię, ja się naprawdę dziwię, że Państwu nie jest wstyd. Bardzo się... Bo mi naprawdę byłoby wstyd, gdybym musiał przychodzić na czyjeś zgromadzenie i takie bezsensowne hasła wygłaszać. Oczywiście, oczywiście. Dzisiaj tu wszyscy, proszę Państwa, stoimy. Widzimy, jaka jest sytuacja. Tak jak powiedział Pan Przewodniczący, jest wojna polsko-polska. Teraz pytanie, po której stronie stanę ja? Po stronie Polski? Po stronie niepodległości, patriotyzmu? Tak, tak. Bardzo często politycy w Polsce kreują właśnie taką atmosferę wojny. Natomiast, tak jak już powiedziałem, my tu wszyscy na tym placu jesteśmy Polakami. Ale wydaje mi się, proszę Państwa, taka dygresja ostatnia, że nie wszyscy tą Polskę kochają. Dziękuję bardzo.
Dobrze, moi drodzy. Większość już naszych antagonistów poszła, bo im kiełbasa stygła na ruszcie. Dzisiaj przecież grillowanie i piwkowanie. Zachęcam te panie z, spod tej flagi yy, San Escobaru czy czegoś tam takiego, żeby sobie może już też poszły gdzieś tam, bo stygną paróweczki. I e, tak e, powoli będziemy zmierzali do jakiejś konkluzji, bo ja wiem, że miało to wszystko wyglądać inaczej, ale jak widzicie, w Polsce jest zawsze zaskakująco i wesoło. W zeszłym roku wyszedł do nas Wałęsa, też mieliśmy wesoło pod jego willą. W tym roku przybyła delegacja. Taka dosyć liczna delegacja.
Powiedz, że z białą szmatą do nas wyszedł. No.
Tak, tak, a ci z kolorową, dobrze, ale to nieważne. W każdym bądź razie zapewniam wszystkich zwolenników, szczególnie gorąco, a jeszcze mocniej może naszych przeciwników, że wbrew temu, co o nas myślą, mówią, co czynią, i tak będziemy robili swoje.
Bo Polska musi trwać i zginąć nie może. A Europę tą taka jaka jest, nie Europę, Unię Europejską to szlag może trafić i będzie święty spokój. Dobrze, proszę tam nie wszczynać żadnych awantur, bo to nie ma sensu. Apeluję do naszych sympatyków, dajcie spokój. Przecież my jesteśmy hermetyczni na te pierdoły. Można powiedzieć, że jesteśmy nieprzemakalni, więc oni sobie gadają co chcą. Dobrze, moi drodzy, sami widzicie jak jest. Ktoś eskaluje problemy, konflikty i tak dalej. Byliśmy grzeczni, byliśmy układni. Ba, mamy nawet legalnie zarejestrowaną manifestację, bo przestrzegamy prawa. W przeciwieństwie do tych, co się konstytucją zasłaniają. Ale nieważne, widać to niektórych nie dotyczy, niektórzy mają inne standardy, takie gdzieś tam z pogranicza Białorusi i Zanzibaru. Natomiast my staramy się być uprzejmi i rzeczowi. Dzisiaj się zgromadziliśmy tutaj z okazji Konstytucji trzeciego maja. Dużo słów na ten temat już padło. Wszyscy historię znamy, więc nie będziemy tego ciągle wałkować. Niemniej jednak podkreślam to, co stare podkreślam, że trzeba pamiętać o tych ważnych datach. Bez względu na okoliczności. Są tacy, którzy lubią uprzykrzać, są tacy, którzy myślą, że nas zbiją z pantałyku tym, że przyjdą, powrzeszczą i tak dalej, ale nie. My patriotyzm mamy mocno zakorzeniony w naszych polskich duszach i w naszych sercach.
Brawo!
I wbrew temu, co oni tam mówią, co krzyczą, czego się domagają, nawet równouprawnienia dla wielbłądów, wszystko jedno. My i tak będziemy robili swoje, bo wiemy, gdzie jest normalność, a gdzie jest już skrajna patologia.
A oni nie mówią,
Na szacunek trzeba sobie zasłużyć. Przede wszystkim jak się przychodzi na czyjąś manifestację, to trzeba się zachowywać w sposób grzeczny i zgodnie z pewnymi arkanami. A jak przychodzi się dymić z założenia, no to się można liczyć z tym, że się spotka z nieco chłodnym przyjęciem.
Brawo, tak jest, brawo. Brawo.
się chociaż spytać, czy gości czy mogą.
I naprawdę jeszcze raz zapewniam, że nie zrobiliście na mnie żadnego wrażenia.
Na nas też, brawo.
Przywykłem, już przywykłem.
Bardzo ważną rzeczą jest szczepienie patriotyzmu i kultywowanie tradycji, bo jak nie, to tacy oto dziwni, podejrzani ludzie dokonają całkowitej przemiany w naszej historii. Obudzimy się w kraju, którego już nie poznamy.
U mnie na dzielnicy...
Nawet flagę mają inną, patrzcie.
U mnie na dzielnicy jest teraz szczepienie psów i kotów. Mogą przyjść i zaszczepić.
Także tak ważne jest wywieszanie biało-czerwonej flagi przy okazji świąt, szczególnie Dnia Flagi, jaki wczoraj obchodziliśmy. Bardzo ważne jest pielęgnowanie tych naszych rocznic. Oni powinni szukać pomnika Che Guevary, a znaleźli się pod Piłsudskim. Nie wiem z jakiego powodu. Komuniści swego czasu też nazywali Piłsudskiego faszystą. Dzisiaj patrzę, jakieś banery mają, równające nas z nazistami. Bożeż ty mój, to jest dopiero aberracja. No mój dziadek na robotach przymusowych w Niemczech był, a kuzyna dziadka zamęczyli w obozie koncentracyjnym, a oni mi od nazistów będą wy, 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 wymądrzać się tu.
Oni nie wiedzą, nie znają pojęcia tego słowa w ogóle.
To jest po prostu chamstwo.
Czy zrozumiałeś, młody? Czy jeszcze nie rozumiesz?
I teraz właśnie, i teraz właśnie trzeba poddać, i teraz właśnie trzeba poddać takie rzeczy refleksji.
Czy ci jeszcze oleju więcej wlać?
Ktoś tu się obraża, że my wskazujemy na ich postępowanie, a nas porównuje do rzeczy, do, do, do czynów, czy do osobników, którzy dokonywali zbrodni wojennych, to to jest po prostu coś plugawego. To na mnie może zrobić wrażenie, ale generalnie powinienem być ponad to i staram się być ponad to, więc niech sobie robią co chcą, to tylko o nich świadczy. A może swoją drogą nie jest to obraźliwy napis skierowany przeciwko mnie i wam tutaj stojącym, a może to jest ich po prostu wizytówka i to oni są nazistami. Bo domagają się tolerancji, a sami są nietolerancyjni. Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Domagają się kultury, a sami są agresywni. O co to?
Czy nauczyciel w szkole pytał się kiedy zrozumiałeś?
Traktowanie będzie adekwatne. Jak ktoś będzie nam pluł w twarz, my nie będziemy udawali, że pada deszcz. Niestety. I dlatego sami widzicie, moi drodzy państwo, ile w Polsce jeszcze potrzeba pracy. Jak musimy być czujni, bo jak nie, to nam Polskę zmienią. No zmienią nam, nam kolorowo, dokładnie, na tęczowo. Już sobie wymyślili, że kandydatem na prezydenta będzie Biedroń ze Słupska.
Prawdziwa przyszłość naszego narodu. Ale biorąc pod uwagę y, przeboje jego kolegi, koleżanki partyjnej, nie wiem jak nazwać, chodzi oczywiście o Grodzkiego, czy Grodzką, nie wiem, nieważne. Który, który, która nie zebrała właściwej liczby podpisów popierających kandydaturę i nie zarejestrowało się to to, no to i w tym wypadku raczej wieszcze marny wynik. Niemniej jednak należy zauważyć, że demokracja u nas ma się dobrze. Każdy może kandydować. Nawet ktoś o nieokreślonej osobowości i tożsamości. Więc jeśli tak jest, to proszę nie nazywać Polski krajem totalitarnym, proszę nie nazywać nas jakimiś faszystami, totalitarystami, bo my nikomu nie ograniczamy jego praw. To zwykli wyborcy was weryfikują. Nie jesteście w stanie wygrać wyborów, nie jesteście w stanie się zarejestrować, nie jesteście w stanie zrobić niczego, a już na pewno zainteresować tymi głupotami szerszego ogółu ludzi. I demokracja was weryfikuje. Polacy mają trzeźwy osąd. I wierzę w mądrość zbiorową Polaków. A jak ktoś dalej chce się upierać, bo wiem, że wielu ludzi upartych jest. Ja powiem szczerze, nie mam czasu i ochoty, żeby ich przekonywać, a już na pewno nie na siłę. Dorabiać im patriotycznego garba, bo wyglądaliby nieco groteskowo. Niech sobie robią co chcą, aby u siebie, w zakamarkach tych waszych piwnic i spelu. Natomiast proszę nas nie, nie, apato, nie epatować tymi dziwnymi zachowaniami, niesmacznymi, bo my sobie po prostu tego nie życzymy.
Prosimy o historii Polski.
I na drugi raz, jak chcecie przyjść, pohasać, to uprzedźcie nas o tym. To się jeszcze lepiej na to przygotujemy. Bo ja wam w szkodę nie wchodzę i na wasze marsze kodowskie nie przychodzę, bo mówiąc szczerze, nie jestem zainteresowany tymi pierdołami. A poza tym, jak reprezentuje was ktoś, kto was, was, nie mnie, okrada jednocześnie i przedstawia się za waszego lidera, no to ja was mogę mieć tylko za ludzi niespełnych rozumu, że wy dalej przy nim trwacie.
A oni krzyczą, że mają lidera. Jaki to lider jest?
Także takie, takie mamy niestety, moi drodzy, życie polityczne. Gdzieś od jakiegoś czasu pełno się narobiło jakichś dziwnych grup, grupek i tak dalej. Nie mówią o patriotyzmie, mówią o dziwnych sprawach. Dla mnie dziwnych, oburzających wręcz, o przywilejach dla ubeków i tym podobnych pierdołach. A nie zajmują się sprawami zasadniczymi. Posługują się takimi wytrychami, propagandą. Niech żyje Europa, jesteśmy za Unią Europejską i tak dalej, i tak dalej. Ale jak rozmawiamy o szczegółach, schodzimy na poziom dyskusji merytorycznej, to oni o wartościach europejskich. A jakie Unia Europejska ma wartości?
Panie Wojtku, o historii naszej.
Teraz są historii, nie, nie wchodzi w dygresję.
Dlatego jedna jest na to rada. Najlepszą metodą, najlepszym lekiem i środkiem na szkodniki jest patriotyzm. Mamy taki plakat, ale nie spodziewaliśmy się Towarzystwa Szkodników dzisiaj. Mamy takie ulotki.
I Azotox.
Też, też bardzo często je rozdajemy w różnych okolicznościach, ale tak jak mówię, niewłaściwie jesteśmy przygotowani. No? Ale polecam w internecie. Tam właśnie to nasze, nasze przesłanie można odnaleźć. Najlepszym środkiem na szkodniki, w środku oczywiście odpowiednio wyłuszczona nazwa kot, jest patriotyzm. Trzymajmy się patriotyzmu, miłości do ojczyzny, kultywowania naszej tradycji. Nic nas nie zmoże, nawet takie dziadostwo. Już macie dosyć? Toż przecież mówiłem, że paróweczki stykną. Po co tu stać?
Już ich nie ma.
Tak, ja uprzedzam tylko, że za chwilę będziemy chcieli odmówić wspólną modlitwę. Będziemy chcieli też odśpiewać hymn. Mam nadzieję, że przedstawiciele tak tolerancyjnej opcji nie będą zakłócać nam tak bardzo poniekąd intymnej yy, sprawy, jak modlitwa i yy, odśpiewanie wspólne hymnu. Bo jeśli nie, no to cóż, będę zdesperowany.
Służby porządkowe są. Tak, nasze bronią.
Proszę do hymnu. Jeszcze Polska
nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie.